Nieskromnie powiem, że będziemy wpierdalać. <laughs> Grzanki czosnkowe, karkówkę, kiełbasa, która chyba nam nie podpasi, biała. Tata zrobił sałateczkę, proszę bardzo. Więc jakby trochę Włoch, trochę Grecji.
I genialne danie tagliatelle al chleb.
A tam w tle towarzysz.
Dwaj wąchacze.
Facet z tymi łapkami ma 99,9% więcej szans na pójście dzisiaj na randkę niż ty, chłopie.
Wiem. Pies ma 6 razy lepszy węch niż człowiek.
By ci przypadkiem wypadło. Ja tak przypadeczkiem z talerza. To ja tu jestem i oczekuję i tęsknię po tobie.
Żeby spróbować.
Panno święta, co kiełbaski bronisz z grilla.
I na jasnym leżysz talerzu.
Ty, co oko me napełniasz mięsną miłością. Jestem. Pamiętam. Czuwam. Kiełbasa! Dobrze. Pełna rezygnacja, lecz ucho nadstawione.
Izunia wraca z sadu. I oczywiście, jak to zawsze koło niej, psiaki.
No cipknij.
Jagódki. Piękne jagódki. A tam jezioro.
Pieczeń z dzika. Tortellini nadziewane wieprzowiną. Wołowina z warzywami i boczkiem. Wege. Torta di ceci, czyli farinata. Focaccia. Kwiaty cukinii w cieście. Tak.
Piękna woda.
Oj tak, oj tak. Bo
Tutaj pani czyta książkę.
Nie słucham muzyki północy.
Kucha. A,
Melodie rezonują jak delikatne uderzenia serca. Zanurz się w tę symfonię i śnij bez granic.
rozumiem. Panicz słucha muzyki, przed chwilą czytał książkę. Księżniczka w wodzie.
Książka oczywiście jak zwykle o jedzeniu.
Już byłam miła i nie wspominałam, że o jedzeniu.
Nikt cię nie oskarżał o nic innego niż kulinaria.
Dokładnie.
Ale bardzo ocierające się o politykę i historię, bo to wszystko jest region Toskanii.
Mhm.
Politykę się wypika.
Toskanii, kurczę, gdzie były między rodami przepychanki, między producentami wina, stowarzyszenia. Także bardzo ciekawe historie.
Też tu jestem i też się nagram, żeby nie było, że mnie nie ma w tym filmie. Bo zapomnicie o mnie i co będzie.
Wdzięczysz się jak końska dupa do mat.
Jak końska dupa do bata. Takie powiedzenie. Kto zna?
Kto najczęściej stosował?
Aaaa! Biedny konik.
Kręcisz foki na Mazurach?
Tak, ten ewenement w skali światowej muszę nakręcić.
Ojk. A nie, to świnki.
Foka.
A foki robią tak. Ol, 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 ol. <laughs>
Foka biała, przyszykowana do wypoczynku, poszukująca wrażeń oraz partnera, z którym będzie mogła powić potomstwo, by polskie jeziora <laughs> miały foki.
Twerk, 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 twerk.
Foki w jeziorach, mówię ewenement. Foki chętnie wystawiają pyszczki do słońca, podczas gdy reszta ciała zanurzona jest w chłodzie toni wodnej. Foki uwielbiają ten sposób spędzania czasu, zwłaszcza gdy są samotne. No i tak właśnie konsumowanie z takim widokiem takiej pomidorówki pycha.
Witamy w historiach wojennych. Rozpętuję wojnę. Z ryżem czy z makaronem.
<laughs> <laughs> A dlaczego moją podjadasz?
Mojej pomidorówki.
Której? Twojej wojskowej pomidorówki?
Tak.
Jaki miała kolor?
W wojsku jadałem zupy bardzo chętnie, ale raz trafiliśmy na poligon i przez półtora dnia nie mieliśmy nic do jedzenia. I przyjechała pomidorówka, która miała kolor wody z mycia podłogi. Ryż był niedokodowany, twardy. Nie marudziłem, zjadłem 3 talerze. To znaczy się miski wojskowe, takie metalowe.
Menażki.
Bo to był, nie, miski.
Miski? A, okej.
Miski takie tego. Zjadłem i od tego czasu powiedziałem, że nie będę nigdy narzekał na jedzenie. I tak faktycznie było. Bo w jednostkach robili, to zawsze było na jakiejś kłowiźnie, kawałeczku mięska, kurczę, w każdym, to...
Ale na poligon już nie.
A na poligon to nie wiadomo, co to oni tam przywieźli.
<laughs> Smacznego. Smakuje wam? <laughs> Molto bene. <laughs> Dzień dobry. Jakbyście narzekali, że vlogi się powtarzają i powtarzają się różne rytuały czy czynności, to tak.
Czynności.
Powtarzają się.
I don't know how to start.
Dokładnie. Dużo. Oj, oj, tracisz jagody.
Nie. Nie wiem, czy da się zjeść bez utraty.
To się nazywa obfitość. I zawsze biała koszula przy takich rzeczach. Smaczny?
Chyba najlepszy gofret, jakiego w życiu jadłam. Serio. Serio.
To prawda.
O matko, Julek. Jak to jest?
Powoli przede wszystkim.
Matko, gofret to jest taka pyszna rzecz.
Ciekawe, czy coś mi zostawi. No wiecie, jednego na spółkę, bo te gofry są takie wielkie, a przecież wiadomo, że my tylko słonecznej energii, wodzie i powietrzu. I teraz przed Mojtem nie przyznamy się, że jadłyśmy gofra, zresztą nie widać.
Najbardziej urocze zakątki dookoła ogromnego jeziora, jakim są Śniardwy.
Śniardwy.
Pojedziemy teraz jeszcze na kawałek plaży. Iza ma, no tam uczy się, więc my postanowiliśmy pojechać do Głodowa. W Głodowie jest taka wytwórnia wspaniałych różnych przetworów rybnych, która jest po prostu zarąbista, naprawdę jest pycha i jeżeli macie ochotę na bardzo dobrą rybę, to na Mazurach koniecznie musicie odwiedzić Głodowo. Można tam też zjeść oczywiście jakiś obiad, ale ja uwielbiam te przetwory, więc zabrałam tatę i stwierdziliśmy, że pojedziemy poszukać czegoś dobrego. Znaleźliśmy, ale nie mogliśmy się powstrzymać, żeby nie pojechać kawałek dalej, żeby tutaj właśnie popatrzeć na śniardwy. Oczywiście Głodowo też jest nad śniardwami, ale tam jest taka osada rybacka, gdzie ciężko się przebić, żeby coś zobaczyć, a tutaj dookoła wszędzie można zobaczyć tak piękne miejsca. Boże, wyglądam na zmęczoną. A nie jestem. Czym bardziej jestem wypoczęta, tym bardziej jestem zmęczona na twarzy. Sami powiedzcie, czy tutaj nie jest bosko. Obłoczki, które niemal leżą na powietrzu. Obłoczki, które się unoszą. Dwie wyspy. Co jakiś czas plumka, tu jakaś rybka. Gdzieniegdzie słychać panów, którzy te ryby łowią. Piękne miejsce. To obiad, kolację. Czerwone wino i makaron toskański z tuńczykiem, kaparami, anchois i innymi pysznościami. Wyszłyśmy na zachód słońca, ale chyba nie dojdziemy nad jezioro do końca, bo trochę jakoś późno nam się wyszło. Co, Żabelku?
Nie mogę sobie przypomnieć, jak się ustawia film poklatkowy.
Oh my god.
No. Gdyby nie to, że wiem, że Rudy tu sika i kupa.
Czy dziury są? Dziur nie ma.
No bo musi ktoś zawieszenie urwać, kurczę, i wtedy gmina, kurczę, załatwi.
Widoki prawie jak na zjeździe do Skalei w zeszłym roku, nie?
Po Maroku się trudniej jeździło, bo jeszcze można by było pomyśleć, w jaką przepaść
Mhm.
Tak.
można spaść z góry.
Ale to też tak trochę jest, wie pan?
Balenciaga 2024.
Jej maleńka skoczumęka, zawsze byłaś tą jedyną, tą wybraną kobietą.
To kobietą.
Też w jaką zupę ludzką w zeszłym roku wsiadaliśmy?
Tak, dlatego w tej chwili nagrywam, jak pięknie i pusto jest jeszcze o tej godzinie. <laughs>
Jeśli ktoś z was nie wierzy, to może tak być nawet na Krutyni.
Zobaczcie. Są tylko ptaszki, kaczuszki. Ojciec oczywiście gdzieś tam już z przodu. On to zapitala. To jest bardzo dobra godzina. Polecamy wam przyjechać w miarę rano.
On wziął sobie nawet rękawiczki rowerowe, żeby mu się odcisk nie zrobił.
Jak to jest człowiek, który myśli.
Nie mogę się za bardzo odchylać.
Nie możesz, bo przy naszym bagażu ten kajak robi.
Boże, ile muszelek.
Cicho. I pięknie.
Jakie piękne ważki.
The Polish Burger.
Kajak burger.
Nie mogłyśmy się powstrzymać, żeby na GS-owskich bułkach suchej żywieckiej z sałatą i z czymś tam jeszcze, mazurskiej gołdzie nie zrobić kanapeczki.
Oj, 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 oj.
Ojoj, wpływamy na płyciznę.
Oj, szkoda.
Ojoj, ojoj. Halina wzięła to wiosło. <laughs> Wzięła to wiosło. Jeb, jeb, ojojoj. Przepchnęła 2, 3 gryzy kanapki. Mało tego, dalej tak robi. Bierze gryza, gryza. <laughs> Nie no, muszę to nagrać. Halinka odpycha się na swoim wiośle. Odpychała się na wiośle. Pomyślała znów o wiośnie. I zjadła sobie kanapkę. I zamoczyła.
Huśtawkę!
Dan, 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 dan. Wiecie, kiedy się pałaszuje kanapkę na kajaku? Nie wtedy, kiedy się jest głodnym.
Po drugim piwie.
<laughs> Jakim piwie? Na kajakach się nie pije. Nie wolno.
Drugie śniadanie. Planowałem w południe, ale jak zobaczyłem, że personel kajakowy obok mnie wprowadza już kanapkę, to też zażądałem.
<laughs> Zaraz ty prowadzisz się na wyspę. <laughs> Personel kajakowy. Płyniemy sobie spokojnie, a Iza, krowa do wody wchodzi, krowa do wody wchodzi. Biedna krówka się zdenerwowała pewnie.
Wiecie, jak mówią ludzie z miasta, za każdym razem jak widzą krowę? O, krowa!
O, krowa. Ale to jest głupie. Ej, konar. Przynajmniej. O, konar. Lubicie takie sielskie widoki?
Muchy. Czyściutka woda.
Boże, jakie słodziaki.
No.
No. Zajebista. No. O kurde. Gdyby to był film mojej produkcji, zapytałabym I lost baby girl. Nie tutaj.
Wchodź.
Wiesz, jakie oglonione są niżej te stopnie?
No to weź tam wejdź. Czy nagrywałaś już te nasze jakby, że zatrzymaliśmy się w porcie Rosocha, gdzie podobno są pyszne placuszki? Ja jestem w ogóle niegłodna. A wy?
Nie, nie ma tu głodu. Tu od dawna nie ma nic wspólnego z głodem.
Ale kaszankę bym zjadł.
To są placki w porcie Rosocha. Placki mazurskie. Grube? Takie bardzo grube.
Ale zobaczymy. Ja tu sztućce, a oni łapskiem po placku.
Gorące.
Dobry?
Poezją.
A jak twoja cukrzyca?
Walczę z nią.
Pokażę pani doktor. To twoje poezją na te placki. <laughs> Dobra.
Ale są w środku surowe?
Testuję.
No i kartacze. Pyszne mazurskie. Zaraz zobaczymy. Placki są zaskakująco puchate. Placki są zaskakująco puchate, słuchajcie. Ale takie puchate, ale są bardzo smaczne, prawda?
No.
My zawsze jemy takie cienkie, chrupiące, a te są puchate, ale jednocześnie tak smaczne. Naprawdę. Tylko jak ktoś lubi chrupiące i cienkie, no to to nie jest ten placek. Spróbowałyśmy kartacze. Samo ciasto dobre. Mięso... Nie jest to tak, że to jest jakieś najgorsze mięso, tylko po prostu tak dziwnie przyprawione. Prawda?
Ale placuszki Mistrzostwo Świata.
Ojciec jak tylko zobaczył, że jest kaszanka, ponieważ on takich rzeczy nie może jeść na co dzień, to on chce kaszaneczkę, on chce kaszaneczkę, więc my powiedzieliśmy, nie absolutnie żadnej kaszanki, wystarczy, że są placki, które już są i tak niezdrowe. No i teraz odpłynął już z portu, a my postanowiłyśmy, że kupimy kaszankę. Na wynos pan nam zapakował.
Kazałyśmy mu popłynąć. Jezu, naprawdę wyglądam jak jagnię.
<laughs> I będziemy tę kaszankę, wyciągniemy ją w trakcie płynięcia, będziemy mówić, całkiem przyjemne ta kaszanka.
Powiedziałyśmy płyń, bo ja jeszcze muszę jak zwykle do toalety.
I chcemy zobaczyć jego minę, jak powie, o wy!
<laughs> Nie, on powie tak, w chują lecą?
To będzie prank. I nie wiem, czy kiedykolwiek ktokolwiek płynął z kaszanką na kajaku.
Ja nie wiem, czy kiedykolwiek ktoś prankował kaszanką na kajaku.
Ale powiem ci, że naprawdę, powiem ci, naprawdę przyzwoity port.
Mhm.
I przyzwoite wrażenia smakowe.
Dawaj mi tej kaszanki kawałek. Ale jak chciałem kupić, kurczę, to żeście mnie wyśmiały. No to kaszanka będzie taka wielka, tak?
Nie ma kaszanki. Jaka kaszanka?
No dawaj, dawaj.
Jest tylko na tym pokładzie.
Ale się obśmiały, kurde.
Ja nie mogę. Dawać nam tu Tolibowskiego.
Tolibowski to już lata ma.
Tararara, ale żoneczkę ma świeżutko. La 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 la.
Co ty kombinujesz?
Pięknie mienią niektóre muszelki.
Ale duże rybki.
Żebelku?
Kibic z dala.
Co ty tam robisz, Żebelku?
Nie zepsuło się, bo pewnie ciekawy jesteś. Co?
Proszę bardzo. Puzzle sobie Żabelek zamówił. Będzie układała.
Ty mi zamówiłaś, bo jesteś najkochańsza.
Zobaczymy. No ja ci zamówiłam, ale wiedziałam, że chciałaś sobie poukładać puzzle. Mały spacerowicz. Jakoś nam było gorąco, wyszliśmy na spacer, żeby się ochłodzić. I?
To wieczorny obchód po wsi.
Dokładnie. I słuchamy wszystkich dźwięków natury. I jest bardzo przyjemnie. Wschodzi powolutku księżyc, słuchajcie.
Gdzie to habet?
A my oczywiście do Habet, ale gdzieś pobiegły. Oczywiście wierne nam psy. Boże, człowiek nie ma chwili spokoju, tylko pies za psem.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
W tle zabawa, więc nie mamy ciszy i spokoju, ale bardzo klimatyczną kolację sobie zrobiliśmy. Pomidorki, bułeczki z GS-u. Tata tutaj obrał pysznego, świeżego, wędzonego pstrąga. Mamy arbuza i kozią fetę. I też mamy specjały z Głodowa, także sobie za chwilę zjemy jakąś dobrą kolacyjkę.
A w tle
<laughs> Kiedy chcesz trochę spokoju.
ty zapierdalasz 200 kilometrów, żeby posłuchać o Ela Ela, jak sąsiady.
Dobra, niech się bawią.
Nie, nie przeszkadza mi to. Po prostu lubię taką muzykę.
Nie. <laughs>